Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mojego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przy, przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Powiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Jest pewien dynamizm w słowie, które daje nam na tą piątą niedzielę Wielkanocy Kościół. W fragmencie z Dziejów Apostolskich słyszymy, że Słowo Boże się rozszerza, wzrasta liczba uczniów w Jerozolimie, wielu kapłanów przyjmuje wiarę. W liście świętego Piotra słyszymy o budowie duchowej świątyni, w której to budowie każdy jest potrzebny, każdy jest żywym kamieniem, potrzeba naszego zaangażowania, żeby ta budowla rosła. I także pełen dynamizmu jest ten fragment Ewangelii Janowej. Uczniowie są zatrwożeni, uczniowie są w lęku.
Ale Jezus snuje plany na przyszłość. Mówi o tym, że faktycznie zniknie mi z oczu, idzie do Ojca, ale idzie tylko po to, żeby tam pracować, przygotować miejsce dla swoich uczniów. Nie zamierza także zostać w tamtym miejscu odpoczynku, wytchnienia w niebie, ale chce przyjść powtórnie i zabrać wszystkich, których kocha, do siebie, aby oni byli razem z Nim. Jakimś podkreśleniem tej dynamicznej lektury słowa jest imię, jakie Jezus dla siebie wybiera. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. I myślę, że to jest pewna zachęta tego słowa, zachęta dla nas chrześcijan, ale chyba dla każdego człowieka, że w procesie wzrostu potrzebne jest, aby wyruszyć w jakąś drogę, aby coś za sobą zostawić, z czymś zerwać i stać się człowiekiem wierzącym, to znaczy człowiekiem nie tyle, który wie, ale który ufa, która, który dąży za głosem Bożym, który nie jest statyczny, nie jest bierny, ale jest w pielgrzymce. Ojciec Thomas Merton pisał, że nikt z nas nie jest człowiekiem, ale każdy z nas człowiekiem może się stać. Pisał, że osoba ludzka, człowiek, to jest jedyna istota we wszechświecie, która jest jakoś niedookreślona. Bo gdy patrzymy na kamień, on był kamieniem i pewnie zawsze będzie. Gdy rodzi się jakieś zwierzę, wilk, niedźwiedź, więcej wiemy, nawet jeżeli jest jeszcze mały, co z niego wyrośnie, jeżeli człowiek nie, do, nie dołoży swoich trzech groszy. A z człowiekiem nie do końca wiadomo, czy będzie świętym, czy będzie grzesznikiem, czy będzie człowiekiem wielkim i pokornym, czy małym pyszałkiem, czy będzie wielkim architektem, informatykiem, pisarzem, poetą. Człowiek się staje wtedy, gdy jest w drodze. Ludzie, którzy są gotowi ryzykować zostawienie czegoś w życiu i poszukiwanie nieznanego, rozwijają się. Ci, którzy nieustannie boją się ruszyć z miejsca, doświadczają stagnacji i bezsensu. Jezus mówi, że jest drogą, jest prawdą i jest życiem. Kolejność tych słów nie jest przypadkowa.
Bo w życiu tak jest, że żeby poznać prawdę, potrzeba się ruszyć z miejsca. Jeżeli ktoś żyje na bezludnej wyspie, może mu się wydawać, że to, co się na tej bezludnej wyspie dokonuje, jest całym światem, ale świat jest znacznie większy niż bezludna wyspa. Jeżeli ktoś żyje tylko w pracowniczym boksie w swojej korporacji, bardzo dużo życia mu ucieka, chociaż wydaje mu się może, że jego życie i w ogóle życie jest bez sensu. Ale jest bez sensu tylko dlatego, że jest ograniczone tym boksem. Żeby poznać prawdę, trzeba wyruszyć w drogę, trzeba coś zostawić. A wtedy, gdy człowiek żyje w prawdzie, to w ogóle zaczyna żyć. Bo życie w kłamstwie, w oszukiwaniu siebie albo innych, to żadne życie. Niektórzy oszukują się całe życie i umierają tak, jakby nigdy nie żyli. Droga, prawda, życie. To także sposób budowania życia duchowego. Potrzeba się trochę pozmagać, żeby poznać prawdę o Bogu. Potrzeba naszego wysiłku, aby pamiętać o modlitwie, aby dbać o życie sakramentalne, aby może sięgnąć po jakąś duchową lekturę, czytać Słowo Boże. I wtedy nagle okazuje się, że żyjemy, żyjemy duchowo. Niestety dzisiaj niektórzy próbują ten porządek odwrócić i chcieliby może, żeby Jezus był prawdą, życiem i drogą. Najpierw dokonują pewnych poszukiwań intelektualnych, później chcieliby mieć jakieś wzniosłe, najlepiej emocjonalne doświadczenia, a jeżeli jeszcze starczy życia i sił, to może faktycznie to wszystko coś w jego życiu zmieni. Jeszcze inni, może ich jest więcej, chcieliby, żeby Jezus był życiem, prawdą i drogą. To znaczy, żeby było dużo emocjonalnych uniesień, żeby się działo, żeby Bóg interweniował w to moje życie. Może później Go trochę poznam, jeżeli faktycznie mnie do, do siebie zachęci. Ale czy starczy jeszcze sił, żeby zacząć faktycznie się nawracać, aby wyruszyć w drogę za Chrystusem? Droga, prawda i życie.
To wezwanie do dynamizmu ma także pewne odniesienie do tych czytań z dziejów, z listu świętego Piotra, które dają pewne wskazówki, co jest ważne dla osoby, która zdecyduje się wyruszyć w drogę. Bo możliwe, że skoro dzisiaj tutaj jesteśmy, to jesteśmy ludźmi, którzy faktycznie chcą być w drodze, chcą poznać prawdę i chcą prawdziwie żyć po chrześcijańsku. Ale są pewne przeszkody, pewne trudności, które możemy napotkać na, na drodze, będąc w drodze. W dziejach apostolskich słyszymy, że Kościół rozwija się bardzo dynamicznie, ale pojawiają się problemy, pojawiają się trudności. To jest w ogóle piękne w Słowie Bożym, że ono, opisując dzieje pierwotnego Kościoła, nie mówi tylko o tym, co się udało, co było dobre, ale także mówi o pewnych problemach, które się ujawniły. Bo jeżeli potrafimy nazywać problemy po imieniu, jeżeli potrafimy grzech nazywać po imieniu, to dajemy pewną przestrzeń dla siebie do wzrostu, ale także dajemy pewną przestrzeń do działania Bożego. Jeżeli człowiek będzie ukrywał swoje problemy, swoje, swoje trudności, swoje zmagania, będzie udawał, że w jego życiu nie ma problemu, takie życie stanie się bardzo trudne, bardzo ciężkie, bo człowiek będzie się czuł ze swoimi problemami odosobniony, zostawiony sam sobie, bez żadnej pomocy. A jeżeli człowiek wyrusza w drogę, to na tej drodze zawsze będą potknięcia. Jeżeli próbujemy eksplorować jakieś nowe terytoria świata, nowe terytoria naszych relacji, bardzo możliwe, że nieraz się pomylimy, ale można wstać i ruszyć dalej. To słowo mówi także o tym, że w tej drodze dobrze nie być samemu. Kościół poradził sobie z problemami między hellenistami i Hebrajczykami, dlatego, bo był wspólnotą. Nikogo nie wykluczył, nie próbował podejmować decyzji przez centralne zarządzanie, ale była pewna mądrość Kościoła jako wspólnoty, który szedł razem za Chrystusem. Wtedy, gdy idziemy razem, trochę łatwiej jest uniknąć w życiu lęku i strachu. Gdy idziemy sami, nieraz zawrócimy właśnie dlatego, bo się przestraszymy.
I wreszcie trzeci aspekt, może najmniej klarowny, najmniej konkretny, ale chciałbym, żebyśmy jemu się przyjrzeli. W dziejach słyszymy, że wzrastała liczba wierzących, a także wielu kapłanów się nawracało. O co chodzi? Chodzi o tych kapłanów, który, którzy posługiwali w świątyni jerozolimskiej, którzy byli znawcami przymierza, byli znawcami prawa, proroków. Także oni odkrywali Chrystusa jako drogę, tak naprawdę odcinając się od wielowiekowej tradycji, rozumiejąc, że przyszedł czas, aby przyjąć oczekiwanego od wieków Mesjasza. Podobnie pisze święty Piotr w tym liście, który czytaliśmy, coś zupełnie rewolucyjnego. Jesteście królewskim kapłaństwem. Mówi to do pogan, mówi to do nowo nawróconych. Mówi to do ludzi, którzy wcale nie pochodzili z rodu Lewiego, nie pochodzili z rodu Aarona. To była pewna rewolucja. Na drodze może się okazać, że trzeba dokonać pewnych rewolucyjnych zmian. I że nie można się kurczowo trzymać tego, co było. Bo możliwe, że właśnie to trzymanie się czegoś kurczowo w życiu powoduje, że nie jesteśmy w stanie pójść dalej. I nigdy nie odkryjemy prawdy, także prawdy o swoim powołaniu, o swojej życiowej misji i nigdy nie będziemy żyć prawdziwie. Jezus nas zachęca do tego, żeby ruszyć w drogę, poznać prawdę, zacząć żyć. Mówi, że sam jest drogą, prawdą i życiem, to znaczy, że będzie nam w tym zmaganiu towarzyszył. Nie będziemy sami.